Magnesuje się?
Ready?
To najpierw ja?
Ja.
Ty.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Chcieliśmy powiedzieć kilka słów przed wylotem na oficjalną wizytę marszałka Sejmu Szymona Hołowni do Pragi. Panie marszałku, prosimy o kilka słów komentarza, z czym lecimy, jakie są założenia tej wizyty.
Podstawowy temat tej wizyty w Pradze, oficjalnej wizyty w Czechach, to oczywiście bezpieczeństwo. Temu poświęcone będą i moje spotkania z przewodniczącą Izby Poselskiej Marketą Pekarową-Adamową i z przewodniczącym Senatu Miloszem Vystrčilem, z prezydentem przede wszystkim Czech Peterem Pawlem. Tego też będzie dotyczył panel przewodniczących parlamentów na światowym poziomie, można powiedzieć, organizowanej konferencji Globsec, w której wezmę udział z przewodniczącymi parlamentów z naszej części Europy. Na tym wydarzeniu będzie też nasz wicepremier, minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz. Bezpieczeństwo w regionie jest dzisiaj absolutnie kluczową sprawą. Mamy do omówienia kilka kwestii związanych z bezpieczeństwem mediów, z bezpieczeństwem tym pojmowanym w sposób ściśle militarny. Kilka informacji, którymi chcemy się wymienić. Polska teraz też, o czym, co jest też głównym motywem tej rozmowy, jest przewodniczy. Mamy prezydencję w Grupie Wyszehradzkiej. Grupa Wyszehradzka ostatnio, no, można powiedzieć, ma się nie najlepiej z bardzo wielu względów. Ja robię ze swojego poziomu szefa parlamentu krajowego dużo, żeby poukładać te relacje tak, żebyśmy z tymi, z którymi da się rozmawiać i można rozmawiać, stały czas w operacyjnym, bieżącym kontakcie byli. Stąd moje kontakty żywe, czego dowodem jest ta wizyta i z moimi odpowiednikami w Czechach, i ze Słowakami. Mam nadzieję, że to będzie budowanie jednak w tych trudnych warunkach solidnego filaru bezpieczeństwa w tej części Europy. Wizyta krótka, bardzo wypakowany program i mam nadzieję, że dużo dobrego w tym obszarze, o którym mówię, czyli bezpieczeństwa w naszej części Europy, z tego będzie.
Panie marszałku, o sprawy krajowe chciałem zapytać. Ważą się losy konwencji, subwencji Prawa i Sprawiedliwości.
Nie wątpię.
Państwowa Komisja Wyborcza zdaje się, że właśnie teraz jest w trakcie decyzji. Nieoficjalne informacje mówią, że PKW może podważyć 3,5 miliona złotych z budżetu Prawa i Sprawiedliwości. Jak pan to skomentuje?
Przede wszystkim należy poczekać na decyzję Państwowej Komisji Wyborczej. Jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza podejmie decyzję zbliżoną do takiej, o jakiej spekulują media, a więc w 3 chyba i tam przecinek 6 miliona złotych, jak Państwo piszecie, zakwestionowanych wydatków, co oznacza około 10 milionów zakwestionowanej dotacji i kolejne 10 w subwencji, no to trzeba będzie to skwitować bardzo jasno. Prawo i Sprawiedliwość spotkało się z prawem i sprawiedliwością. W pieniądze podatników, którymi zdecydowaliśmy się finansować system polityczny w Polsce, po to, żeby nie mieć tu prywatnych partii, jakichś oligarchów, Są święte. I Państwowa Komisja Wyborcza stoi na straży świętości tych pieniędzy. Zrzucamy się na polityków, zrzucamy się na ich działalność po to, żeby wszystko było w kraju przejrzyste, a więc musi być przejrzyste. I nie można prowadzić kampanii na sterydach anabolicznych przy pomocy narzędzi, które daje ci rząd, które dają ci różnego rodzaju spółki Skarbu Państwa, bo to po prostu wypacza uczciwość tej gry. Zasady fair play w polityce jak w sporcie powinny być święte. Jeżeli ktoś ich nie przestrzega, płaci za to. Tu nie ma mowy o żadnej politycznej zemście, choć oczywiście w to ta decyzja zaraz będzie ubierana. Tu nie ma mowy o rozmontowywaniu demokracji. Jest dokładnie odwrotnie. Demokracja poprzez Państwową Komisję Wyborczą pokazuje swoją sprawczość i swoją siłę.
Czyli jak rozumiem, pan się, mimo że tej decyzji jeszcze nie ma, to pan się spodziewa, że ona właśnie taka będzie, tak?
Ja czytam w mediach to, co Państwo piszecie. Przyznam, że oczywiście nie wiem, jaka będzie ta decyzja, bo nie rozmawiałem chyba ani razu z naszym, czy wybranym przez Polskę 2050 członkiem Państwowej Komisji Wyborczej. Nie mam z nim żadnego kontaktu, nie wywieramy żadnych wpływów, nie ma żadnych nacisków. Oni po prostu dostają dokumenty, dostają kwity, w nich są liczby i na tej podstawie podejmują decyzje. Te kwity, te liczby, które docierały do opinii publicznej spod pana Zbigniewa Ziobry w działalność RCL-u i pana posła Szczuckiego, pikniki różnego rodzaju. No, drodzy Państwo, to jest prowadzenie kampanii na sterydach. Wyciągnięcie formalnych wniosków należy do Państwowej Komisji Wyborczej, natomiast jeżeli tak się stanie, jeżeli ona taką decyzję podejmie, to jasnym będzie, że to nie obecna koalicja, ani nie Państwowa Komisja Wyborcza ukarała Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość ukarało się samo. To po prostu wynika wprost jedno z drugiego. Jeżeli robi się złe rzeczy, to konsekwencje, które za nimi idą, samemu ściąga się sobie na głowę.
Panie marszałku, to jeszcze jedno pytanie odnośnie wizyty w Pradze, odnośnie stosunków Warszawa-Praga, a dokładnie chodzi o czeską inicjatywę amunicyjną, o zbieranie amunicji dla Ukrainy. Mówi pan, że te relacje pan stara się o nie zadbać. Czy coś w rodzaju podobnych inicjatyw, no mówimy tutaj o wspieraniu Ukrainy w ramach Grupy Wyszehradzkiej, co jest bardzo trudne z wiadomych względów. Czesi jakby tą inicjatywą amunicyjną bardzo wyszli do przodu. Grupa Wyszehradzka nie zawsze była, przynajmniej niektórzy jej członkowie, temu przychylna. Czy jakieś podobne inicjatywy są na stole, są negocjowane?
To był bardzo dobry pomysł i bardzo na czasie. Ta czeska inicjatywa amunicyjna, duży udział brał w tym generał prezydent Peter Pavel. Natomiast w tej chwili nowych tego typu inicjatyw nie ma na stole. Ta musi zostać dobrze, że tak powiem, skonsumowana. My dzisiaj potrzebujemy tutaj w Polsce i taki wniosek powinniśmy też wyciągnąć z tej sytuacji, na którą inicjatywa amunicyjna była odpowiedzią, że my potrzebujemy naszych własnych zdolności do produkcji amunicji w Polsce.
My powinniśmy dzisiaj bardzo mocno zaakcentować to, że w Polsce muszą być fabryki amunicji. My musimy tę amunicję produkować. My jej nie możemy w sytuacji awaryjnej, kiedy będzie potrzebna nam albo naszym sojusznikom, szukać gdzieś po świecie za paskarskie ceny. My musimy wreszcie doprowadzić do tego, że będziemy to mieli tutaj u nas na miejscu. Słowacy to wiedzą, bo często mam kontakt z przedstawicielami, choćby z panem prezydentem Pellegrinim, wcześniej przewodniczącym parlamentu, i z nimi ta rozmowa w Grupie Wyszehradzkiej wygląda naprawdę inaczej niż z Węgrami, mimo dość, powiedziałbym, czasami, można powiedzieć, trudnego przywództwa z wielu względów międzynarodowych pana Roberta Fico, to jednak rozmowy z panem prezydentem Pellegrinim są bardzo pragmatyczne i oni swój przemysł zbrojeniowy stawiają w tej chwili na naprawdę najwyższych obrotach. Myślę, że mamy parę rzeczy, którymi moglibyśmy się tu zainspirować. A więc Grupa Wyszehradzka rzeczywiście troszeczkę przymarła, natomiast nie umarła całkiem, bo żyje, przynajmniej znaczna jej część chce współpracować, chce współdziałać. Z Węgrami rzeczywiście jest dzisiaj trudno się dogadać i to już chyba nawet nie jest kwestia pragmatyki jakiejś politycznej, tylko czegoś, co nazywamy mindsetem. Oni naprawdę uwierzyli w to, w co nam się wydaje, że trudno uwierzyć i kontakt jest utrudniony, czy współpraca jest utrudniona. Natomiast na tym polu z naszymi partnerami w Czechach i pewnie w jakimś stopniu na Słowacji możemy próbować budować nową rzeczywistość. Nowej tego typu inicjatywy na stole nie ma. Nasi przyjaciele z Ukrainy formułują różnego rodzaju inne żądania dotyczące samolotów przede wszystkim. Podczas mojej wizyty na Ukrainie oni jasno mówili, że ich takim punktem docelowym jest posiadanie około 100 samolotów w swoim lotnictwie taktycznym, tych nowej generacji czy nowszych generacji, czy tych starszych generacji, ale jednak już dostosowanych do standardów NATO. Nie wiem, czy to się uda zrobić, natomiast dzisiaj my musimy przede wszystkim doprowadzić do tego, żeby te 190 miliardów złotych, które zapowiedziane jest w przyszłym budżecie na wydatki związane z obronnością, przede wszystkim budowało polską gospodarkę, a nie wyłącznie budowało budżety naszych sojuszników, Stanów Zjednoczonych czy Korei Południowej. Te pieniądze muszą być również obecne, a może przede wszystkim obecne w Polsce i nakręcać polski rozwój, nakręcać polskie miejsca pracy, po prostu rozwijać Polskę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.